Siemanko wszystkim, Darth Daniel z tej strony, witam was bardzo serdecznie w moim kolejnym update'cie mojej kolekcji filmowej. Minął kolejny miesiąc, sierpień, no i cóż, przyszedł czas zobaczyć, co dołączyło do mojej kolekcji. Dlatego zmienimy perspektywę i zobaczmy. Okej, mamy paczuszkę sierpniową. Dziękuję. Dobrze. Tak, żeby było grzbietami w tą samą stronę mniej więcej. Dobrze, tak się prezentują grzbiety. I tak no, mamy 5 filmów w środku, z czego mamy jeden Blu-rayowy update. Dobrze. Zobaczmy sobie po kolei. Pierwsze z góry mamy Knives Out Na noże. Film z Danielem Craigiem. Zakup całkowicie w ciemno, ale ja uwielbiam takie filmy, że tak powiem, z zagadką. Oczywiście wydanie brytyjskie. Film Riana Johnsona, który niezbyt dobrze utkwił fanom Gwiezdnych Wojen. Co sobie jeszcze mamy? Digital Code. Dobrze, tak się prezentuje w środku. Dużo fajnych opinii o tym filmie słyszałem, a tak jak mówię, ja lubię takie filmy z zagadką, że tak to nazwę. Także mam nadzieję, że się nie zawiodę. Dobrze, kolejna pozycja, tym razem anime w reżyserii Makoto Shinkaia, twórcy m.in. 5 cm na sekundę, a mianowicie Your Name, Twoje imię. Mam nadzieję, że to jest dobry polski tytuł. Nie wiem w ogóle, czy mamy polski tytuł. Na pewno umieszczę go na ekranie, jaki był oficjalny polski tytuł, bo mangę wiem, że mamy. Ciekawego, mamy slipcover i z tego, co słyszałem, bardzo ciekawa historia. Także nie mogę się doczekać, żeby go zobaczyć.
Zobaczmy co tu w środku. Nadruk na płycie, taki dość prosty. W środku mamy też nadruk na drugiej stronie. Bardzo fajne. Też zakup całkowicie w ciemno, ale bardzo dużo dobrego słyszałem, a też 5 cm na sekundę mi się bardzo podobało. Dobrze, kolejna pozycja to jest update, Blu-rayowy update. Mam tą pozycję już na DVD, a mianowicie Apocalypto Mela Gibsona. Z tego co słyszałem, trudno dostępne, szczególnie w Stanach Zjednoczonych wydanie Blu-ray. Podobno nie ma na razie nowych wydań tego filmu. A to wydanie też już nie jest produkowane, jak słyszałem przynajmniej. Fajny film. Tak w środku się prezentuje. No ciekawa koncepcja, nagrany w języku Majów. Dobrze, kolejna pozycja to Godzilla: King of the Monster, Król Potworów, czyli druga część, powiedzmy, tej najnowszej amerykańskiej serii o Godzilli. No ciekawe, pierwszą część mam w swojej kolekcji. Nawet fajna. Nawet fajna. A zobaczymy. Cena była atrakcyjna, tak mówię. Pierwsza część mi się podobała, a też oryginalne filmy japońskie Godzilli mi się też podobają, więc w środku nic specjalnego, niebieska płytka. A najważniejszy jest film. Dobrze, i ostatnia pozycja. Klasyka, można by powiedzieć już, z Christianem Bale'em, a mianowicie American Psycho, czyli Patrick Bateman. Tak pisze na okładce: No introduction necessary, czyli żadne przedstawienie jest niepotrzebne. Myślę, że większość, powiedzmy, kinomaniaków zna ten film, a przynajmniej powinna znać ten film. Jest to wydanie na 15-lecie. Mimo tego, że zwykłe Blu-ray, to mamy jeszcze fajne czarne pudełko. Jakby to był Blu-ray 4K.
Zobaczmy sobie w środku. Skromny, ale gustowny nadruk, że tak to nazwę. No cóż, tak jak piszę na okładce, no chyba tego filmu nie trzeba przedstawiać. Tak jak mówię, no. Jak ktoś się uważa za kinomaniaka, to powinien znać ten film. Naprawdę. Klasyka. Dobrze. Tak by się właśnie prezentowały moje zakupy sierpniowe. Jeszcze raz w skrócie. American Psycho, Godzilla, Król Potworów, Apocalypto Mela Gibsona, Your Name w reżyserii Makoto Shinkai i Knives Out Riana Johnsona z Danielem Craigiem, czyli Na Noże, to polski tytuł. Dobrze, zmienimy perspektywę i się pożegnamy. No i cóż, tak by się właśnie prezentowały moje zakupy filmowe w sierpniu. Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. Jeśli się podobało, dawajcie łapkę w górę, subskrybujcie, jeśli chcecie być na bieżąco z moimi nowymi filmikami. Zapraszam także do podzielenia się swoimi przemyśleniami i może pytaniami w komentarzach poniżej. A ja zobaczę się z Wami w kolejnym filmiku. I jak zawsze, niech moc i dobre filmy zawsze będą z Wami. Darth Daniello, over and out.